Moje nazwisko Barbara Dobrzyńska. Ja chciałam może taką małą dygresję zrobić, zanim zadam panu pytanie. Kardynał Stefan Wyszyński powiedział kiedyś: Polskę stać na to, aby była spichlerzem Europy, jeżeli będzie miała 60 milionów ludzi. Jeżeli chodzi o demografię w Polsce, która coraz jest niższą, przed chwilą pan powiedział o Rosji, też demografia jest niższa i w ogóle białej rasy demografia jest niższa w Europie i do tego przyłożyła się również ta rasa wybrańców, czyli Niemców, z tak swoją własną, to co tutaj pani mówi o jakimś dekalogu w Niemczech, to mnie pani rozśmiesza. Przede wszystkim pani Merkel i ta cała wataha, która rządzi Europą i Niemcami, to właśnie tam jest aborcja promowana, eutanazja, więc o czym tu pani opowiada, o jakich dekalogach? Teraz jeżeli chodzi dalej, to co chciałam powiedzieć. Czy pan się nad tym zastanawiał, od którego momentu zaczęło być wyrzynanie białej rasy, czyli niszczenie nas, białej rasy, przez właśnie aborcję, eutanazję, przez praktyki różnych lekarzy, którzy sobie robią na nas praktyki, czy dany lek jest dobry, czy zły, również mordowanie dzieci przez szczepionki. Czy pan kiedykolwiek o tym wziął to jakby pod uwagę? Ja na przykład zaobserwowałam taki mechanizm działania od, to już to, co powiedziałam, kardynał Wyszyński powiedział, że gdy obronimy się jako Polacy, jak będzie nas 60 milionów ludzi. Natomiast od 89 roku jest zdecydowana zniżka demograficzna Polaków, to również przez narkotyki, alkohol, czyli niszczenie struktury duchowej narodu, też pan o tym powiedział, a jeżeli zniszczy się strukturę duchową narodu, nie ma narodu. I teraz chcę również państwu powiedzieć, towarzystwo, które nami od 89 roku próbuje, czy w kulturze, czy w ekonomii, czy gdziekolwiek rządzić, <clears throat> realizuje testament Hitlera. Hitler powiedział, że nam nie są potrzebni Polacy, nam są potrzebne ich ziemie. Dlatego w swoich dekretach i Franka, i wszystkich tych dowódców hitlerowskich były takie dokumenty, żeby promować homoseksualizm w Polsce, bo się nie będą Polacy w tym momencie, prawda, się rozmnażać, promować aborcję i aborcjonistów i jak najbardziej, żeby to miało bardzo duże przełożenie w czasie okupacji Polski.
Alkoholizm, no to już naturalnie. Do tego doszły potem już po 89 roku narkotyki, bo nawet nie wiem, proszę Państwa, ale mnie się wydawało, że jeszcze za komuny, no ja niestety się urodziłam w komunie, więc mnie na przykład w szkole nie groziły narkotyki. Ja przynajmniej sobie tego nie przypominam. Natomiast już od 89 roku, kiedy zaczęłam obserwować, co się dzieje w szkołach i właśnie nie ma opieki nad młodzieżą przed narkotykami, przed satanistyczną właśnie tą formą muzyki, bo się niszczy kulturę, niszczy się polską kulturę. No chociażby mamy wódkę Chopin, ja ciągle o tym powtarzam, wódka Chopin. Teraz mamy wódkę Pan Tadeusz, czyli proszę Państwa, do czego to zmierza?
Proszę zmierzać do pytania.
Chwileczkę, może Pan być uprzejmy i nie przerywać, dobrze? No, bo bardzo tego nie lubię.
Dziękuję bardzo, ale bardzo proszę o pytanie.
Ja, proszę pana, ja nie z panem dyskutuję, tylko ja zadaję pytanie panu, który jest gościem. Tak. I teraz ostatnia rzecz. Pan tu podniósł sprawę Napoleona. Ja mówię o kulturze, bo ja jestem aktorką, więc mnie interesuje kultura. Kto wie, to wie, a kto nie wie, to nie wie. W każdym razie mnie interesuje kultura i to środowisko. I proszę Państwa, jeżeli my Napoleonowi w naszym hymnie śpiewamy pochwałę i stajemy na baczność wobec Napoleona, który mordował katolików we Francji, uwięził papieża, a my mu składamy hołdy w naszym hymnie. To ja się pytam, proszę Państwa, czy my jesteśmy normalnym narodem, czy już nie? Bo w 1927 roku zmieniono nam hymn. Myśmy śpiewali swego czasu hymn. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Marsz, marsz Polonia, marsz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. A od 1927 roku śpiewamy sobie marsz, marsz, dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. A więc masoneria. A więc niejaki pan Dąbrowski mason. I teraz jeszcze i może by się tym zajęła Gazeta Polska, jak już taka tutaj, ja nie jestem, od razu mówię, ja nie jestem tutaj miłośnikiem Gazety Polskiej. Ja się znalazłam tylko ze względu na pana dziennikarza wspaniałego Gadowskiego, którego oglądam sobie w internecie i który mnie zachwyca swoimi wypowiedziami. Natomiast jeżeli Gazeta Polska jest taka polska, to niech się zajmie hymnem polskim i zamiast marsz, marsz, żeby nam tutaj dał nam przykład Bonaparte, to może niech nam da przykład król Sobieski, jak zwyciężać mamy. Od tego zacznijmy. Zmieńmy hymn Zmieńmy nasze godło, które ma masońskie te gwiazdeczki wbite w orła i wróci, niech wróci na Radę Ministrów Bóg, a nie jest tylko honor i ojczyzna, zdjęte w 1925 roku. I ostatnia moja propozycja, żeby godłem Warszawy nie był pajac kultury, czyli pieczęć Stalina. Ja mówię specjalnie pajac kultury, który został wpisany do zabytków klasy 0. To raz. Po drugie, żadna pogańska syrenka, żadna pogańska syrenka, tylko Matka Boża Łaskawa, bo ona była patronką Polski do 1935 roku. I teraz, panie redaktorze, a właściwie panie dziennikarzu wspaniały, byłabym zobowiązana, gdyby pan pouczył pana Łysiaka, którego ja niegdyś swego czasu czytałam, ale jak się przekonałam, jak on plackiem leży przed Napoleonem, skończyłam czytanki pana Łysiaka. Jak pan ma do niego dostęp, to niech pan przekaże pozdrowienia, żeby on się zastanowił, kogo on lansuje, bo nie wiem w takim razie, kim on jest, albo czy jest na właściwym poziomie umysłowym. Dziękuję.